Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj bym chciała zrobić sobie takie czytanie. <clears throat> Co Wasza osoba, <clears throat> przepraszam, <clears throat> co Wasza osoba chciałaby Wam powiedzieć? Także wyciągnę tutaj karty i zobaczymy, tak jakby ja się wcielę w Waszą osobę i przekażę Wam, co ona chce Wam powiedzieć. Także to będzie dla Was taka wiadomość od Waszej osoby. Dobrze. Zobaczmy, jak to czytanie w ogóle wyjdzie, ale tak jakoś poczułam, że, że chciałabym przekazać Wam jakąś informację od Waszej właśnie osoby. Osoby, o którą, o której akurat myślicie. Zobaczmy. Także, kochani, e, macie taką wiadomość tutaj od Waszej osoby. Co Wasza osoba chciałaby Wam powiedzieć? Kochani, oczywiście y, czytanie nie będzie z Wami wszystkimi rezonować, to już Wam mówię, kochani, bo Wy często to piszecie też <clears throat> w komentarzach, ale no, no nie zawsze rezonuje, bo to jest, to nie jest czytanie prywatne, kochani, skierowane tylko do, do, do tylko to, to czytanie będzie skierowane do na pewno <clears throat> nie wszystkich Was, bo Wy wszyscy jesteście, kochani, w różne, macie różne sytuacje. No dobrze, zobaczmy. Taką wiadomość masz od Twojej osoby. Dobra, kochani, zaraz będę mówić. <clears throat> Może będę dobierać też karty. Poczekajcie chwilkę. Muszę <clears throat> cały tutaj obraz e, sytuacji zobaczyć.
Dobrze, już Wam mówię. A więc tak, kochani, Wasza osoba e, chce do Was powiedzieć tak, że jesteście, e, manifesta- ona manifestuje sobie Was jako osobę e, dla siebie. Ona chce, chciałaby stworzyć z Wami e, coś, co będzie dla niej całym światem. I kochani, mam wrażenie, <clears throat> że ta osoba y, mówi do Was, że y, kochanie, ja mam związane ręce, ja nie mogę nic na razie zrobić. Chciałbym być tutaj tym magiem, chciałbym tworzyć i czuję, że, y, że mógłby wiele zdziałać, żebyś Ty tutaj był czy była moim światem, ale te moje ręce na chwilę obecną są związane. I tutaj wydaje mi się, że chodzi o to, że ta osoba jest jeszcze w jakiejś gdzieś relacji albo <clears throat> gdzieś w, w, po prostu w czymś, co ją jeszcze trzyma i jeszcze nie zostawiła czegoś za sobą. I tutaj pokazuje się karta mówiąca o tym, że ona właśnie ma związane te ręce, że nie może podjąć decyzji, że chciałaby, ale jeszcze nie teraz, jeszcze nie mogę, jeszcze nie mogę przyjąć e, tak jakby Twojego zaproszenia. Chciałbym bardzo, ale się boję. Jesteś tutaj dla mnie całym światem, ale stoi tutaj na przeszkodzie jakaś osoba trzecia. Ktoś tutaj jeszcze jest. Kochani, dla wielu z Was będzie to o, o, oczywiście osoba, która jeszcze gdzieś w jakaś relacja ją trzyma, albo też po prostu może trzymać inna, inna jakaś osoba, ktoś inny lub coś innego, jakieś inne emocje, jakieś coś. Może ta osoba musi najpierw w karcie świata zamknąć coś za sobą i po prostu, by móc iść dalej. Ale ja widzę, co ta osoba chce Wam powiedzieć. Ona chce tworzyć z Wami, ona chce tej manifestacji, żeby to się zmanifestowało, żebyście mogli być razem i byście mogli coś zacząć tworzyć, ale <clears throat> no tutaj jest jeszcze niemożność podjęcia decyzji i z tą, z tą niemożnością podjęcia decyzji wiąże się tutaj dużo lęku. Dużo spraw jest jeszcze niejasnych i ja jeszcze posiedzę i ja jeszcze poczekam, że y, mam nadzieję, że Wy tutaj y, będziecie na mnie czekać. Mam wrażenie, jakby ta osoba chciała Wam powiedzieć, że Poczekajcie jeszcze trochę. Jeszcze tą drogę muszę tutaj przejść. Ona nie, nie do końca się jeszcze zakończyła. Ten cykl tutaj dobiega już końca gdzieś tam z, to, z, tymi, z tym, z tym czymś trzecim, że tak się wyrażę, ale ja się jeszcze boję i dla mnie tu jest jeszcze dużo sytuacji niewyjaśnionych, dużo tajemnic, dużo mm, y, rzeczy takich, gdzie no ja nie wiem, co dalej zrobić i ja jeszcze poczekam. Może też nie jestem jeszcze zdolny do tego, chciałbym tego wszystkiego i wiem, że mogę, wiem, że mogę z Tobą coś tutaj stworzyć na nowo, ale no jeszcze, jeszcze, jeszcze nie jest dobra pora, jeszcze, jeszcze nie mogę tego dokonać, jeszcze te ręce mam tutaj związane. Może to nie są moje ręce, które sam sobie wiążę, ale może to ktoś mnie związał. Może ty, może, że muszę być zależny od jakiejś osoby. Nie mogę zostawić, bo na przykład są dzieci, albo są inne sytuacje, nie wiem, czy, czy ktoś chory w rodzinie, którym może się zająć, czy muszę zatrzymać tą pracę, czy być w tej pracy. Także no, wasza osoba chce Wam tutaj coś takiego przekazać, że chciałaby bardzo, jesteście tutaj spełnieniem dla tej osoby, jesteście może dla niej całym światem, ale tutaj jakie zobowiązania jeszcze tą osobę trzymają. I nie tylko zobowiązania chyba, ale też właśnie takie w sobie jeszcze lęki i taka niemożność, kochani, podjęcia de- decyzji waszej osoby. Także tak to, kochani, się na chwilę obecną u Was prezentuje. Napiszcie w komentarzach, jak to z Wami zagra. Ja bym chciała te, te czytania robić częściej właśnie, bo bym chciała, żebyście właśnie posłuchali, co ta osoba, wasza osoba, o której akurat myślicie, ma Wam do przekazania. I yy, ja Wam, bo wiem, jak to jest też, jak ludzie właśnie zadają pytania i chcemy wejść czasami w umysły innych osób i zobaczyć, co ta osoba teraz obecnie myśli, co ona robi, jak, jaki ma stosunek do nas i mam ochotę tutaj przekazywać Wam takie informacje. Oczywiście te informacje nie będą dla wszystkich i y, poczekajcie, jeżeli to czytanie nie zagra, to poproście o czytanie prywatne. Ja Wam prywatne czytania y, mogę, robię i one są bardziej wtedy spersonalizowane. Także one o wiele lepiej rezonują niż te czytania tutaj dla ogółu. Dobrze, kochani, to by było na tyle. Taka informacja od Waszej osoby dla Was. Taką wiadomość tutaj dostajecie od Waszej osoby na tą chwilę, na którą oglądacie tutaj to czytanie. Serdecznie, kochani, dziękuję. Bardzo Was serdecznie proszę o lajki, proszę o subskrypcję, bo dzięki temu rozwija się ten kanał. Dziękuję i zapraszam na kolejne czytania.